Twarz, śpiewając swoje ciki, ciki, ciki ta. Nie chciałaś ani chwili dłużej żyć bez ciepła jego słów, bez jego słodkich ust. Nie chciałaś nigdy z nikim innym być, od dzisiaj tylko on, nie zmieni tego nikt. Opowiadał o plażach z palmami, o wspomnieniach z nad ciepłych mórz. Opowiadał o plażach z palmami, o wspomnieniach z nad ciepłych mórz. O dziewczynach tańczących, o słońca zachodzie i nocach gorących od gwiazd. Ty słuchałaś tych słów i wiedziałaś już dobrze, że kiedyś pojedziesz tam z nim. Ty słuchałaś tych słów i wiedziałaś już dobrze, że kiedyś on spełni te sny. Dziewiętnaście miał lat, nazywał ciebie ciki, ciki, ciki ta. Śmiało! Patrzył ci prosto w twarz, śpiewając swoje ciki, ciki, ciki ta. I dziewiętnaście miał lat, nazywał ciebie ciki, ciki, ciki ta. Witam wszystkich widzów Disco Polo Info. Moi drodzy, ja nazywam się Michał Gielniak. Przed chwileczką tutaj w Kobylnicy, w tej niesamowitej atmosferze, wykonałem wraz z moją przyjaciółką e, Shazzą piosenkę Powiedz, że mnie kochasz oraz zaśpiewałem swój stary, stary hit dziewiętnaście miał lat. Życzę wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam, Michał Gielniak.
Ze snu. Czasem Sopot, częściej tu. My we trzech. Wielki śmiech. Patrzcie na nas z wielu stron. Coś tu widać, o pardon. Tu nie widać. Podaj dłoń. Wszyscy! Bawmy się wszyscy. Hoba! W barze, w chałupa. Bo moja jest naj, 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 najładniejsza pupa. Bawmy się wszyscy.
Hej, hej, to ja, piękny i boski Zbyszek Perkowski. Moi kochani, niesamowita impreza, niesamowite święto dla wszystkich fanów muzyki disco polo. Piąty festiwal Disco Hit, festiwal w Kobylnicy. Moi drodzy, zagrałem tutaj, zaśpiewałem, a dziewczyny zatańczyły piosenkę pod tytułem Ogień w sobie masz. Yy, publiczność odebrała mnie, mam nadzieję, fantastycznie. Użyję tego określenia bardzo odważnie, aczkolwiek nie boję się tego, bo yy, czuję się bardzo podbudowany tym występem i wierzę w to, że to jest dopiero zalążek tego, co będzie się działo podczas kolejnych festiwali w przyszłym roku i w następnych. Serdecznie pozdrawiam wszystkich tych, którzy obserwują, odwiedzają witrynę, portal w w w kropka disco kropka polo kropka info. Jest to miejsce, w którym znajdziecie również zespół Focus pięknego i boskiego Zbyszka Perkowskiego, jego piosenki, teledyski, wywiady, zdjęcia. Także serdecznie zapraszam i pozdrawiam.
Bierz co chcesz, wszystko weź, co tylko mam. Bierz co chcesz, nawet deszcz i z włosów wiatr.
Bierz co chcesz, wszystko weź, co tylko mam. Bierz co chcesz, nawet deszcz i z włosów wiatr, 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 wiatr. No wiatr, no wiatr, no bierz, no bierz, no bierz.
Wszystkie dłonie klaszczą w powietrzu teraz!
Szmaragdy i diamenty chciałem ci dać za jedną chwilę, chwilę, sam na sam, lecz dziś piosenkę mogę ci dać, na tyle mnie stać. Cały ja, szmaragdy i diamenty chciałbym ci dać za jedną chwilę, chwilę, sam na sam, lecz dziś piosenkę mogę ci dać, na tyle mnie stać.
Kochani, tam gdzie będą najgłośniej śpiewać, tam polecą nasze płyty! Więc śmiało jedziemy w górę i...
Widzę cię z daleka, jak idziesz przez park i cały już płonę, wciąż na ławce czekam i daję ci znak. Uśmiechasz się do mnie, chciałbym cię zabrać tu i tam. Pusto w kieszeniach, nie mam szans. Szmaragdy i diamenty chciałbym ci dać za jedną chwilę, chwilę, sam na sam, lecz dziś piosenkę mogę ci dać, na tyle mnie stać. Cały ja, szmaragdy i diamenty chciałbym ci dać za jedną.
Witamy serdecznie, grupa Solaris. Kochani, trzeciego lipca dwa tysiące piętnastego, piąta edycja Disco Hit Kobylnica. Jesteśmy szczęśliwi, zagraliśmy, właśnie zeszliśmy ze sceny. Masa, po prostu masa, pięćdziesiąt, nie wiem, sto tysięcy ludzi przeszczęśliwych, że mogą się bawić przy tak cudownej muzyce, jaka tu jest, płynie ze sceny. Pozytywna energia idzie ze sceny i wraca na scenę. Dopiero zeszliśmy, więc wiem, o czym mówię. Grupa Solaris wykonała swój największy przebój, Szmaragdy i Diamenty, złota piątka hitów disco, polo i dance. Przed chwileczką zeszliśmy, a w tej chwili chcemy pozdrowić portal disco myślnik polo info. Bądźcie z nami na naszych koncertach, zapraszamy Was serdecznie. Grupa Solaris! Solaris!